Cześć moi drodzy, witajcie bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Broda, to jest LEGO Bionicle Mask of Control. Zostawcie, moi kochani, łapeczki w góreczki, ocencie ten filmik. Zapraszam też do zasubskrybowania kanału, wystarczy kliknąć ten banerek, aby być na bieżąco z filmami od Brota, moi drodzy. A tymczasem my zaczynamy naszą gierkę i lecimy, lecimy. Zobaczymy, kontynuujemy. Łusz, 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 gro, gro, bro, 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 bro. I będziemy walczyć, moi drodzy. Kolejne zadania tutaj mamy. Pokonaj wszystkich wrogów, utrzymaj swoich Toa przy życiu, wygraj każdą walkę, gdy jesteś w połączonej postaci. Oj, to, to nie będzie jakoś takie łatwe dla nas na pewno. Ale może damy radę. Wybierz walkę. Wybierzmy tą. I trzymajmy, trzymajcie kciuki za mnie. Co jest? Ładuj się gro i zaczynamy walczyć. Wojownik czaszek. Dotykaj. A, walczymy. A, walka, walka trwa, moi drodzy. Dobrze. Dobrze, przesuń. A, nie mogę. Raz, dwa, trzy, przesuń. Dobrze, odpychamy go. Oj, tutaj musimy uważać. No, słuchajcie, jest trudna walka dla mnie. I to bardzo. Aj, znowu mnie blokuje. No, powiem wam szczerze, że te walki mogą być dla nas bardzo, bardzo denerwujące. I nie mogę go. Dobra, teraz go pokonamy przynajmniej. No. No. Już. Koniec. Jakiś kryształ tam dostaliśmy. Dobra, jakieś połączenie tu dostaniemy. Subcio, teraz będziemy walczyć troszkę lepiej. Albo i nie. No. Jezus Maria, wojownik, weź mnie nie denerwuj. Patrzcie, co on nam robi. Dotykaj. Dobra, szybciej. Aaaa, szybko, szybko, szybko. Dobra, ra... No, co za gość. Znowu nas przyblokował. Może być ciężko wygrać tę gierkę, moi drodzy. Czemu? Znowu. Ale myślę, że damy radę, co nie? No i znowu nie mogę dobrze uderzyć.
Ajajaj, znowu mnie tu pogryzie. Co za gość. No nie! Musimy tego zaznaczyć teraz, ale damy radę, damy radę. Jezus, zostaw mnie w świętym spokoju, mi tu rzucasz takie... Czemu nie mogę? Przesuwaj. A, chyba tak muszę to robić. Dobra. Dobrze, no w końcu się udało. Jeju, ciężka walka, bardzo trudna, ale, ale w końcu wyszedłem z niej zwycięsko, więc jest dobrze. Yy, Okej. Tu mamy kolejną walkę w takim razie. Tylko czemu ja tu dźwięku nie mam? To jest, to jest dla mnie pytanie za sto punktów. Czy są tu jakieś opcje? O, teraz. Dobrze. No znowu mnie tutaj zrzucił coś. Co za koleś. Dobra, chociaż tyle możemy, jesteśmy w stanie no, zadać. Super. Aj, nie udało mi się. Dobrze. Zamknęliśmy go. Dobrze, raz, dwa, trzy. Przesuwamy. Znowu się nie udało. Teraz pyk, proszę bardzo. Załatwiony jest. Dobrze, został nam kolejny wojownik czaszek. Walcz, fight. Dobrze jest, super. Zbijemy mu H P. Aj, dotykaj tu tego. Ajajaj. Teraz cię... Op, op. I znowu mnie przyblokował. No co za gość. Dobrze, mamy tutaj supermoce. Zaraz przyjdzie nasz kolega i lat lecimy. Dobrze. Zaraz cię tu pokonamy szybko i sprawnie. Proszę bardzo. Wygraliśmy tę bitwę. To jest to. Yeah, moi drodzy. W końcu się udało. Została nam jeszcze jedna walka. Mam nadzieję, że też ją przejdziemy i będziemy mogli na sto procent ją przejść. Mask of Control, Lego Bionicles, moi drodzy. Dobra, lecimy dalej. Walcz. Tu aż trzy roboty będą.
Co za gość. No co za gość, ale nas tutaj... Dobra, może się uda go... Jezu, patrzcie jak nam tu... Te walki mogą być bardzo trudne. Patrzcie. Dobra. Dobra. Dobra, no jednego pokonaliśmy. Dobra. Chociaż troszkę go musimy obić. No to będzie pozamiatane. No nie, został nam tylko jeden. Mam nadzieję, że się uda go pokonać. No dobra. Aj, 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 aj. Walka na szczycie. Dobra, dobrze. Nie, jejku, jak nas obezwładnił. Dobra, jest, moi kochani. Trudna walka. Ale myślę, że damy radę, co nie? Co za gość. Jezus. Czemu? Dobra, jakieś tutaj połączenie, ale przegramy to. Niestety. Przegrywasz, no nie wierzę. Nie wierzę, że to przegraliśmy, moi drodzy. Za dużo ich było. Dobra, musimy tu dać jakieś ruchy bitewne. Co my tu mamy? Ruchy bitewne razy dwa, drugi wiatr. Tutaj ulepszony wskaźnik jedności. Yy, Okej, to raczej nie jest takie fajne. Pokonany powraca z dwudziestoma pięcioma procent życia. Przesuń w górę, aby wykonać atak powietrzny.
Dobra, zróbmy coś takiego. Więc myślę, że teraz będziemy troszkę lepiej walczyli, moi drodzy. Ale naprawdę było ciężko. No tutaj ulepszenia jakieś dostaliśmy. Mam nadzieję, że ten atak będzie w sumie troszkę lepszy. Tutaj co jest? Ulepszone punkty życia. Może warto było w to iść, ale to, moi drodzy, zrobimy już w następnym odcinku. Ja wam dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę albo w dół, skomentujcie, zasubskrybujcie. Do zobaczenia, papatki. Trzymajcie się, moi drodzy, serdecznie. Cześć, papa! Pa.